Ślōnski Pokedex. Regi. Banda Pokemonów Regi to srogie kloce, co majōm na ryju Braille'a, szczególnie Regieleki, kaj mŏ napisane „niy chytać”. Te ślepe pierōny sōm wzorowane na Tytanach, ale niy z Heroesów trzy, kaj niy lubiōm wiadōmo kogo. Abo wzorowane na Młodych Tytanach, bo żŏdyn z nich niy bōł ślepy jak krecik. Legendarne Regi tyż majōm symbolizować rōżne epoki, na przykład epokę kamienia. Najnowszym Regi je Ash, kery mŏ symbolizować epokę raka fiflaka. Majstrym wszyskich Regi je Regigigas Max, co je typu normalnego, ale wyglōndŏ jak łażōnca sygnalizacja po lesie. Jak ta sroga choinka znajduje jakiś kamol, to go ôżywia, ale niy widzi w tym problemu, że ône tyż sōm ślepe. Jego zdolność to wolny start, czyli bōł w tym samym programie co Ash, gdy uczōł sie łazić. Piyrszym Regi je Regirock z epoki kamienia, kaj wyglōndŏ jak ni Pokemon, ni zupa, ino kamoli kupa. Niy mŏ herca ani mōzgu, co dowodzi, że Ash je z rodziny Tytanōw. Tyn ślepy kamol mŏ nojwyższa statystyka ôbrōnnŏ, ale ô dziwo na śmigusa dingusa to niy wyłazi ze swojij chałpy. Dodatkowo shiny wersja tego Pokemona zamiynia sie w wōngiel. Kolejnym klocym je Regice, czyli hołda lodu, kery mŏ na przodku Braille'a w kształcie plusa, takigo jak testy Asha na AIDS. Tyn dementor wśrōd Pokemonōw tyż zamraża wszysko w kole, ale wessie ci nojwyżyj kryka dla niewidomych. Podobno Regice społ bez epoka lodowcowŏ, ale jakŏś wiewiōra pizła mu ajchla w łeb i pedzioł, że tego już niy strzimie. Nastympny je Registeel, co je łażōncym rezonansym ze czerwōnymi augenami, kaj tyż je nazywanym Pokemonym żelazo. Dla anemikōw je ôn zbawiyniym, ale dla kierowcōw i wandali je zmorōm, bo tego grzyba niy da sie porysować. Tyn kloc podobno bōł grzany we jądrze Ziemi, kaj Ash tyż bōł grzany we podobnych warunkach, ale Registeel niy wylŏz przypadkowo. Kolejny kloc to Regieleki, co je furgajōncym sztrōmym we lufcie, a jak chcesz, żeby kogoś pierōn trefił, to dzwōnisz do niego, bo tyn żōłty kabel bez izolacji je nojszybszym Pokemonym we całym uniwersum. I ôstatnim tytanym je Regidrago, kaj je ôn smoczōm kulōm, ale chyba niy z tego anime. Mŏ ôn czerwōny łeb i szłapy jako czŏrny łeb, bo wiadōmo, że co dwie głowy to niy jedno. Jego srogōm statystykōm je dużo H P, bo patrzōnc na jego zręczność, to tyn kloc chirurgiym niy ôstanie. To by było na tyle, dziynki, żeście byli. Tradycyjnie dejcie szłapa w gōra, subskrypcja i kōmyntarz pod tym filmym oraz zajrzyjcie na moje social media, w tym Discorda, linki w opisie. I oczywiście dejcie znać w kōmyntarzach, jakiego nastympnego Pokemona chcecie. I do zobaczynia.